Tej informacji prawdopodobnie nie spodziewał się nikt. Chodzi o budowę bloku węglowego w zakładowej elektrociepłowni w puławskich Azotach, która według związkowców Solidarności i Związku Zawodowego Pracowników Ruchu Ciągłego została wstrzymana. W pismach do prezesa Grupy Azoty Wojciecha Wardackiego oraz premiera Mateusza Morawieckiego domagają się oni rozpoczęcia inwestycji. Przypomnijmy, puławskie Azoty zaplanowały budowę bloku energetycznego opalanego węglem o mocy stu megawatów. Wartość tej inwestycji to niemal miliard dwieście milionów złotych. Dwa miesiące temu Grupa Azoty wybrała wykonawcę tego przedsięwzięcia i ma nią być konsorcjum Polimexu Mostostal, Polimexu Energetyka i S B B Energy. Według informacji przedstawionych przez związkowców dwunastego września miało odbyć się uroczyste podpisanie umowy z wykonawcą. Uroczystość została odwołana. Związkowcy wskazują w piśmie, że tu cytat, za opóźnienia rozpoczęcia budowy bloku węglowego odpowiedzialni są ludzie pilnujący interesu rosyjskiego. Koniec cytatu. Budowa bloku węglowego miała być największą inwestycją energetyczną w regionie lubelskim oraz w całej grupie Azoty. Według związkowców wstrzymanie tej inwestycji może spowodować bardzo poważne zagrożenie funkcjonowania całego przedsiębiorstwa, jak czytamy w pismach wystosowanych przez związkowców.